A więc proszę Państwa, film o tytule yy, Łaz E trzysta jeden A jeden, asynchroniczny, obsługa kokpitu. Proszę Państwa, wnętrze, bo nie pokazywałem w tego w poprzednim odcinku, nawet ma podświetlenie na przegubie, tak jak Ikarusy po remontach z yy, K Z N S, tak? Więc ma to pewien klimat, można powiedzieć, minionej epoki, ale nie. Generalnie wnętrze jest znośne, dość w szarej tonacji siedzenia, jak w Autosanach, można powiedzieć, więc no troszeczkę anachronicznie wyglądające uchwyty, ale bez przesady. I generalnie jeżeli chodzi o samą obsługę kokpitu, no to tak, mamy kabinę w pełni wydzieloną. Otwieramy, zamykamy, klasyka. Bardzo mi się podobają nienachalne te wydzielenia między drzwiami a, a y, siedzeniami. Nie ma napisu na nich Las, Solaris, Autosan, Ursus. Nie są szklane, tylko są takie znośne. Więc to jest, to jest akurat na plus. E, trolejbus mamy yy, no nie tyle odpalony, bo nie mamy włączonego falownika, co mamy włączony prąd. Jeżeli chodzi o przyciski, to tak. Prawa strona kokpitu parodii V D O w cudzysłowie, no to światła awaryjne, wiadomo o co chodzi, każdy wie o co chodzi. Główny wyłącznik prądu albo włącznik, yy, znaczy dodatkowy w zasadzie, bo tutaj mamy jeszcze dodatkowo hebel. Yy, hebel to jest oczywiście o, o tutaj, o tutaj mamy hebel. Yy, tu mamy hebel. Yy, idąc dalej, a w zasadzie bliżej. Yy, jeszcze mamy na górze włącznik sześćset woltów, czyli dopływu prądu z pałąków, które są w tej chwili złożone do y, silników. E, oczywiście nawrotnik, tak jak mówiłem, tak. Czyli teraz mamy przód, brak kierunku jazdy i tył w potencjometrze. Idąc dalej, oświetlenie kabiny kierowcy koło hebla. Niestety łatwo się pomylić, e, więc trzeba uważać na takie rzeczy. Teraz taką perspektywę przybierzemy. Ogrzewanie lusterek. Nie mam pojęcia, co robi przycisk z logo Mercedesa. To jest y, dalej przycisk y, z sygnałem dźwiękowym, tak? Zaraz to sobie też zobaczymy. Sygnał dźwiękowy przy cofaniu i nie tylko. Nie, przycisk Mercedesa nie widzę, żeby coś robił. To jest reset sterownika S I P albo włączenie go w ogóle. Oczywiście, że włączenie. Dalej. Yy, pierwsza połówka pierwszych drzwi. I tutaj po prostu jest po kolei otwieranie drzwi na kolejnych panelach do czwartych. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Hmm, oczywiście dalej jest stacyjka.
Manetka jak w Mercedesie, mercedesowska, to klasyka. Dalej, wentylator. Tu jest bardzo dużo opcji wentylatorów w tym trolejbusie, naprawdę. Wentylatory z tyłu, wyłączanie A B S-u, e, światła mijania, zastąpione przyciskiem od długi, od, mm, od przeciwmgłowych, oświet-, podświetlenie przycisków na kokpicie. Eee, tutaj jest zaraz bardzo fajna funkcja dotycząca, o, te-, tą perspektywę przybierzemy. Eee, tu są jeszcze światła długie, które nie s-, są powielone i w manetce, i w przycisku, jak widać. Eee, oświetlenie salonu, oczywiście góra i tutaj dwa fajne przyciski, czyli spryskiwacz, wycieraczek, e, powielony i tu, i tu. Wiadomo. E, I ostatni przycisk to jest y, programowanie hamulca elektrodynamicznego na trolejbusie, czyli jeżeli to jest wciśnięte, to hamujemy e, silnikami plus, tak jak w Skodach, e, Skodach tak jest. E, hamulce, ym, znaczy silnik plus hamulec pneumatyczny. Jeżeli mamy wyłączone, piktogram z, nacisk-, z przyciskiem S, tylko i wyłącznie hamulec pneumatyczny. E, nic, nic. Awaryjny wyłącznik wszystkich układów. Trzy poziomy wentylatorów na salonie. Nie mam pojęcia. Włącznik y, dodatkowy e, silników i falownika. No i sprężyny pałąków, to co mówiłem. Tylko że pałąki są złożone, więc się nic nie dzieje. Ręczny, bileciki do sprzedaży. Góra tu nic nie ma ciekawego w sumie. Nie, no i tak las się dość skromnie prezentuje, ale wszystko jest to, co potrzeba. Oświetlenie, wnętrze jest jasne. Jak jest oświetlenie, to jest jeszcze bardziej jasne. O, widzicie, mamy prawy i lewy układ. Ładnie, ładnie świetlówki wtopione w, w, w sufit. No i tak to wygląda. No, obsługa kokpitu łaza osiemnaście siedemdziesiąt pięć, tutaj te wszystkie klapy. O, tu jest silnik właśnie, można sobie podnieść. Osuszacz powietrza. Ten Haldex albo Webasto, bo nie wiem jakiej to jest firmy. Eee, tutaj co? Tutaj jest do holowania. Część łazów jeżdżących na przykład we Lwowie ma to zdjęte, bo tutaj jest uchwyt do holowania pod, pod tą klapą. Tu dalej nie ma żadnych istotnych klap. Tu klapa yy, akumulatorowa z silnikiem pomocniczym.
Oczywiście się zdejmuje drabinkę, jak się wchodzi. Tu nic nie ma w sumie ciekawego jeszcze. Na górze jest aparatura. To klasyka, pałąki, przekształtniki, falownik i tak dalej. Nic nie ma ciekawego. Tu klima jeszcze, konwekta. No, no i szyberdachy otwierane ręcznie, bo to nie powiedziałem. Szyberdachy mamy w łazie ręcznym. I tyle, proszę Państwa, moi drodzy. Także dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka i do zobaczenia.